A R N dot E U.
Dzień dobry, ja nazywam się Dark Archon i witam was w rozpakowaniu sierpniowego Loot Crate'a. W tym miesiącu dane nam było poczekać na niego troszeczkę dłużej niż zwykle. Poczta się nie popisała, ale nareszcie jest. I co? Pudełko jest sporo większe. Co tu mamy? Loot Crate. Pudełko jest sporo większe niż te, które dotarły do nas w poprzednich miesiącach. Jeżeli nie kojarzycie Loot Crate'a i chcielibyście się dowiedzieć, o co chodzi, zapraszam do materiałów poprzednich, szczególnie tych pierwszych, gdzie wyjaśniamy cały koncept. Dziś tylko otworzymy pudełko. Zobaczmy, co kryje się w Loot Crate'cie sierpniowym. Uhuhuhuhu. Zgaduję, że po zeszłomiesięcznym temacie, jakim byli przestępcy, e, villains ogólnie, w tym miesiącu dostajemy odwrotność, czyli bohaterów. I z góry widzę już, że miłośnicy Guardians of the Galaxy, bardzo popularnego ostatnio, um, będą strasznie zazdrośni, bo już na samym wierzchu czeka na nas figurka Gr- Groota. Glow in the Dark Loot Crate Exclusive, świeci w ciemności, dostępny wyłącznie w Loot Crate'cie. Groot to jest teraz wielki ulubieniec kinomaniaków. Chociaż tu jest ten taki malutki pop marvelowy Groot. Otworzymy go sobie, zobaczymy. No proszę. Więc dla wielu z was Loot Crate w tym miesiącu pewnie będzie już wygrany. Całkiem fajny. To jest taki bobblehead. Rusza mu się głowa. Bardzo przyzwoicie wykonany. Ja nie jestem fanem wielkim takich figurek. Nie jestem też wielkim fanem Groota. Szczególnie takiego chibi. Ale muszę przyznać, że jest bardzo, bardzo ładnie zrobiony. Ma nawet tutaj gałązki wystające z głowy. Fajny. Na pewno stanie gdzieś na półce. Odstawię go na bok na chwilkę. Tu mamy okulary, które symulują maskę żółwia ninja. Ponieważ jest to czerwona maska, to zapewne jest to maska Rafaela, chyba że się kolory zmieniły w tych nowszych żółwiach ninja. Ja tutaj bazuję swoją wiedzę na tych, na kreskówce z lat osiemdziesiątych czy wczesnych dziewięćdziesiątych. I Kabot wam pewnie powie lepiej. Teraz maska żółwia ninja, Teenage Mutant Ninja Turtles w formie okularów. Musi to nam bardzo głupawo wyglądać, co? Czekajcie. Zobaczymy.
Wyglądam dziwacznie. Stawmy to na miejsce. Maska idzie na bok. Mamy jeszcze więcej żółwi ninja. O, o, tu mam uszkodzone pudełko, więc wrócimy do niego za chwilkę. Loot Crate, August dwa tysiące czternaście Heroes, ale mi się po kawie telepią palce. Loot Crate August dwa tysiące czternaście Heroes, czyli zgadliśmy ładnie temat. Mamy tutaj Megamena na obrazku, Kapitana Amerykę, Batmana, Thora, Rocketa. Więcej nikogo nie widzę. Wróćmy do tej figurki. Mamy Donatello z Teenage Mutant Ninja Turtles, a jak widzicie w transporcie się odkleiło. Donatello. Też bardzo ładna figurka, malutka. Nie jestem wielkim fanem współczesnych żółwi ninja, więc ciężko mi się tym jarać. Ale jest fajny. Wysokiej jakości plastik, bardzo ładne kolory, bardzo dobrze pomalowany. Z Donatello. Oczywiście wszystkie zabawki są tutaj licencjonowane. Nickelodeon, Ooze Action, Glow in the Dark Series, więc kolejny świecący w ciemności. Do skolekcjonowania jest aż sześć. Mamy też Splintera i Shreddera oprócz żółwi. Zawsze najbardziej lubi-, lubiłem Rafaela, więc mi teraz smutno, że, że nie dostałem Rafaela. E, odświeżacz powietrza z Megamena o smaku, e, o zapachu jabłka z cynamonem. <laughs> Bardzo dziwna rzecz, szczerze mówiąc. Hmm, a. Oczywiście na odświeżaczu jest Protoman, a nie Megaman. Nie wiem za bardzo, co więcej na ten temat powiedzieć. Magnes na lodówkę. Wilson's Chimichangos The Breakfast of Anti-Heroes. Co to jest? Akcesoria na buty. Make old shoes new. Make new shoes fly. Takie... Okej, możemy sobie zamontować takie super bohaterskie <laughs> emblematy na buty, na sznurówki. Mamy takie typowo flashowe pioruny, żebyśmy mogli szybciej biegać.
Powiedziałem, że odświeżacz powietrza jest dziwny, e, bo jeszcze nie widziałem tego. To jest dopiero dziwne. Ale bardzo dużo fajnych rzeczy. Ekskluzywny cyfrowy loot, Doctor Who Legacy, gra Defense Grid The Awakening i Gauntlet. Interesujące. Z tyłu są kody, więc wam nie pokażę, ale fajnie, sporo gierek. Bardzo bogaty w tym miesiącu jest ten loot crate, bardzo dużo rzeczy. Interesujące. No i mamy Heroes Issue trzynaście z grafiką um, taką jak na przypince. W środku znajduje się streszczenie przedmiotów. Zobaczymy, czy widzieliśmy wszystko. Mamy żółwiki, mamy Groota, mamy okulary, mamy pioruny, mamy odświeżacze, mamy lód i mamy magnes, więc tak, e, odpakowaliśmy wszystko. Bardzo interesująca paczka w tym miesiącu. Myślę, że zdecydowanie warta pieniędzy, nawet jeżeli nie interesują nas wszystkie elementy. Żółw ninja bardzo ładny. Dla samego Groota myślę warto kupić. Te figurki z Popa są warte około osiemdziesiąt złotych, gdy się je kupuje w sklepie. Więc cool. Bardzo ładny zestaw. Polecam wszystkim. Mam nadzieję, że wam również się spodobał i zobaczymy się za miesiąc. Trzymajcie się i do zobaczenia.